Co z nim jest? Kim jest ten gigantyczny osesek? Czy taki właśnie był jako dziecko? Czy powrócił w świat dzieciństwa niepomny całego życia? Nic nie zostało? Czy to możliwe, żeby całe życie człowieka nagle przepadło od tak, jakby ktoś przeciągnął ogromnym magnesem nad taśmami pamięci komputera i wszystko do cna wymazał? I komputer, i taśmy wyglądają tak samo jak przedtem, tylko nic już na nich nie ma. Kończy wędrówkę wyciągnięty płasko przed telewizorem jak martwy Indianin z kowbojskiego filmu. Mam zbudzić tatę? Co robić? Trudno podjąć decyzję. Przynoszę koce i okrywam go. Pod głowę wsuwam mu poduszkę, ostrożnie, żeby nie przerwać snu. Śpi głęboko. Usiądę w fotelu i będę miał na niego oko. Zamykam wszystkie drzwi na dwór, zaciągam żaluzję. Do halu, ani do kuchni nie ma stąd drzwi, ale mogę przynajmniej pozamykać te, które prowadzą z halu do pozostałych pomieszczeń. Teraz czuję się bezpieczny, nawet gdybym miał zapaść w dżemkę. Robię wszystko to, co się robi przy dziecku. Ze stolika do kawy i niskich stoliczków usuwam wszelkie szpargały, którymi mógłby sobie wyrządzić krzywdę. Wracam na fotel bujany, telefonuję do Joan i mówię jej, że wszystko gra. Joan komunikuje mi, że mama sprawuje się przykładnie. Mario schodzi jej z oczu jak morze. Odkładam słuchawkę i po 5 minutach sam śpię. Kiedy się budzę, taty znowu nie ma. W pierwszej chwili tracę głowę. Próbuję opanować panikę. Przecież nie mógł odejść daleko, na pewno jest w kuchni. Idę do kuchni, pusto. Przeszukuję hal, nie ma go. Drzwi do sypialni i łazienki są dalej zamknięte. Biegam od jednych do drugich, sprawdzam wnętrza, ale nigdzie ani śladu. Co jest do cholery? Przecież to nie pałac. Nie ma nawet 1000 stóp kwadratowych. Pospiesznie sprawdzam drzwi od frontu i od podwórza, pozamykane. Wracam biegiem i zaglądam pod łóżko taty, za drzwi, do szafy, pod komodę, pod toaletkę. Ogarnia mnie rozpacz. Co powiem mamie i Joan, jeśli go nie znajdę? Idę do środkowej sypialni, sprawdzam pod łóżkiem, w szafie, pod meblami. No, chyba zaraz zacznę wyciągać szuflady, żeby sprawdzić, czy tam go nie ma. Wybiegam do kuchni, zaglądam pod stół, do pieca, wracam do dużego pokoju, szukam za kanapą, za fotelem. Wszystko już przeszukałem. Oto klasyczna zagadka zamkniętego pokoju. Co się stało z ciałem? Poszło sobie już. Może przeniknęło przez ścianę, może tato stał się niewidzialny. Wszystkie te myśli przelatują mi przez głowę. Incydent z niewidzialnymi motylami wywarł na mnie silniejsze wrażenie niż myślałem. Opadam na bujak. Może należałoby wezwać policję. Nie, no muszę przeanalizować to wszystko. Biorę kilka głębokich oddechów systemem jogi. Wstaję jeszcze raz. Starannie obchodzę wszystkie drzwi. Na pewno nie wyszedł na zewnątrz. Haczyk oszklonych drzwi tkwi na miejscu. No nawet gdyby ni stąd, ni zowąd odzyskał siły i rozum i otworzył te drzwi i wyszedł sobie jakby nigdy nic i nawet jakby je zamknął za sobą, to żadną miarą nie mógłby przecież założyć z powrotem haczyka.
Wtem widzę, że nie sprawdzałem jeszcze jednych drzwi. W halu po lewej stronie zaraz za kuchnią, a przed drzwiami do łazienki są żaluzjowe drzwi prowadzące do małego schowka rozmiarów 2 na 3 stopy z grzejnikiem w środku. Trzyma się tam również odkurzacz i szczotki. Mobilizuję całą swoją odwagę i otwieram te drzwi. Otwieram, nie spodziewając się właściwie, że go tam znajdę. To po prostu jedyne miejsce, które jeszcze zostało do sprawdzenia. Stoi plecami do mnie, ubrany, przywarty do grzejnika. Nie mam pojęcia, w jaki sposób zamknął te drzwi od środka. Nie mam pojęcia, jak długo już tam stoi. Wystarczająco długo jednak, żeby narobić w spodnie. To zdumiewające, że nie poczułem go przez te drzwi. Chociaż z drugiej strony nos mam jeszcze ciągle znieczulony po incydencie w sypialni. Stoję jak wryty, serce mi wali i łeb mam jak balon. Hej, tato, co tu robisz? Odwraca się na dźwięk mojego głosu. Przez kilka sekund patrzy na mnie, po czym odwraca się z powrotem do grzejnika. Łagodnie ujmuję go za ramię i wyprowadzam do łazienki. Nie stawia czynnego oporu, chociaż wyczuwam w nim niechęć. Bardzo słabą, ledwie możliwą do zarejestrowania. Wolałby zostać w schowku. Jest 2:30 nad ranem. Rozbieram go, doprowadzam do ładu, nalewam wody do wanny i wrzucam do niej brudne ubranie taty. Wycieram go jak najstaranniej i ubieram świeżo wypraną piżamę. Odprowadzam do sypialni. Jestem u kresu wytrzymałości nerwowej. Jeszcze trochę, a nie wytrzymam. Trzymam go teraz w ramionach opartego o ścianę halu i boję się otworzyć drzwi do sypialni. Otwarcie jakichkolwiek drzwi staje się dla mnie próbą nerwów. Obiecuję sobie, że do Joan zadzwonię dopiero rano. Potrzebuję czasu, żeby się trochę pozbierać. W końcu wprowadzam tatę do sypialni i układam na łóżku. Leży sztywno jak kłoda. Mamroczę i postękuję, a od czasu do czasu skamlę jak szczeniak. Co mam robić? Rozważam pomysł skrępowania mu rąk, żeby mi nie mógł przyłożyć, tak jak wtedy. Twarz mam jeszcze do teraz obrzmiałą i obolałą. Bardzo bym nie chciał znowu oberwać w oko. Przynoszę do sypialni strój nocny, dres i przebieram się. Cały czas popatrując na tatę z nadzieją, że zaśnie. Włażę za nim do łóżka. Tym razem układam się tak, jak śpię zwykle z Wrą. Wrą na ogół śpi plecami do mnie, a ja przytulam się do niej od tyłu, kolana w kolana i obejmuję ją ramieniem. W ciągu nocy zmieniam pozycję, ale tak zasypiam. Bardzo lubię spać z kimś. Spanie z drugim człowiekiem to jest dla mnie jedna z największych przyjemności, a może konieczności w życiu. Jestem przekonany, że ludzie dopiero od niedawna wymyślili spanie w pojedynkę. Znerwicowanie naszego świata jest pewnie po części produktem jednoosobowych łóżek i pojedynczych sypialni.
Okrutne jest zwłaszcza zmuszanie dzieci, żeby spały same w ciemności. Dla dziecka czas upływa inaczej, wolniej. A tato jest teraz jak dziecko. Śpię razem z nim, jest drobny, a mimo to, kiedy tak leżymy, wydaje mi się ogromny. Nigdy dotąd nie spałem z mężczyzną. Sypiałem co prawda metodą na łyżeczki, pod pałatką albo w okopie, ale każdy miał swój pierdziworek i nie było bezpośredniego kontaktu fizycznego. Tumok, tumok i tyle. Mężczyzna ma inny niż kobieta zapach, dotyk, szerokość pleców, klatki piersiowej i ta ogólna twardość, wrażenie gęstości ciała. To zupełnie coś nowego. W tym ułożeniu, jeśli zajdzie potrzeba, będę go mógł przytrzymać siłą. Śpimy. On śpi, ja też śpię. Przesypiamy całą noc jak aniołki. Nie ruszamy się, ani ja, ani on. <laughs> Boże, jakie to przyjemne. Budzę się o 9:00, tato dalej śpi, pochrapuje z cicha. Ostrożnie wyłuskuje się z pościeli, tato leży na boku, skulony, w pozycji embrionalnej. Naciągam mu koc pod brodę, a niech sobie śpi ile zechce. Nawet i 36 godzin z rzędu. Ja nie mam nic przeciwko temu. Mierzę mu puls, jest wolny, ale regularny. Idę do łazienki, a tam w wannie wciąż moczą się zafajdane ubrania. Może czekałem, żeby je krasnoludki uprały? Nalewam gorącej wody, trę i płuczę, aż woda jest całkiem czysta, bez śladu żółci. Rozwieszam na sznurze za domem. Szoruję ajaksem wannę i napełniam ją prawie po brzegi. Cały czas zerkam, co z tatą. Przestał istnieć dla tego świata. Zanurzam się w wodzie i próbuję rozluźnić ciało. Moczę się tak z 10 minut, jeszcze raz sprawdzam tatę i ubieram się. Robię śniadanie po swojemu, 3 jajka z plasterkami sera na wierzchu i odrobiną kanadyjskiego bekonu. Przygotowuję dla taty zestaw leków i robi się prawie 10:30. Co chwila sprawdzam, czy się nie obudził, czy dalej śpi, ale śpi. Zmywam z grubsza, sprzątam cały dom, zamiatam w salonie, w kuchni, w łazience i w halu, omiatam patio i już jest prawie południe. Zaczynam się denerwować. Może miał wylew? Może jest w stanie agonalnym? Może dałem mu za mało jedzenia albo za mało płynów i teraz umiera? Obliczam, że śpi już od 12 godzin, nie licząc tego, co przedrzemał udrapowany na grzejniku w schowku. Po cichu wchodzę do sypialni, rozsuwam zasłony, otwieram rolety. Zawsze są szczelnie zamknięte, nawet za dnia pali się tu światło. Resztki mentalności biedoty. W sypialni ma być zawsze ciemno. Może ma to jakiś związek z pracą zmianową w fabrykach? Tato kiedyś sporo pracował systemem zmianowym. Zdaje mi się, że przez cały czas, kiedy przemieszkiwaliśmy w Kalifornii, tak właśnie pracował. A może zaciemnianie sypialni to obyczaj irlandzki albo francuski? A jednak muszę wpuścić do tego pokoju trochę światła i powietrza. Inaczej nigdy nie pozbędę się smrodu.
Chcę też wygnać ciemne, podłe duchy, a wpuścić dobre wróżki i słońce. Siadam w otwartym oknie. Żar leje się z nieba, więc rozpinam koszulę i zapadam w drzemkę, siedząc na krześle z głową opartą o ścianę. Budzę się. Jest 2:00 po południu. Tato już nie śpi. Nie wiem od jak dawna. Leży na plecach, nie drży, nie trzęsie się, oczy ma spokojniejsze. Nagle widzę, że cała jego twarz jest mokra od łez. Leży i płacze. Łzy spływają mu po policzkach. Przesuwam się bliżej. Poduszka przemokła na wylot. Płacze cicho. To nie jest szloch, tylko długi, ciągły, niekontrolowany płacz. Głaszczę go po głowie, kładę dłoń na jego dłoni. Po raz pierwszy łapie mnie za rękę i przytrzymuje. Co się stało, tato? Przecież wszystko jest dobrze. Zaczyna płakać jeszcze bardziej. Zanosi się płaczem szlocha. Nie chce na mnie spojrzeć, oczy ma rozwarte, wpatrzone w sufit, szlocha spazmatycznie. Cały czas mówię do niego, pocieram dłonią jego dłoń, jego druga ręka zaciska się na mojej. O co tu może chodzić? Co jest przyczyną? Unoszę go ostrożnie, przesuwam na krawędź łóżka, tak żebym mógł go ubrać, a on przez cały czas płacze. Rzadko się widzi, żeby mężczyzna tak płakał, tak przejmująco, bez histerii. Opatulam go i wyprowadzam na patio. Kładzie głowę na oparciu leżaka i dalej płacze. Patrzę na niego przez chwilkę, potem wchodzę do domu, żeby zrobić coś do jedzenia. Czuję się kompletnie bezradny. Na prędce przyrządzam kanapkę z serem, nalewam piwa do szklanki. Kiedy wracam, widzę, że nawet się nie ruszył i wciąż płacze. Odwodni się przez ten płacz. Nie udaje mi się nakłonić go do jedzenia. Nie chcę otwierać ust, a kiedy siłą wpycham mu do ust kęs z kanapki, nie chce żuć. Nie stawia oporu, tylko po prostu nie zwraca uwagi na jedzenie. Nie dostrzega go. Próbuję wlać mu trochę piwa między zęby, ale krztusi się. Poszło do tchawicy, jeszcze go wpędzę w chorobę płuc. Uff. Siedzę tak z pół godziny, trzymając go za ręce w nadziei, że to się zmieni, że to ustanie, ale tato się wcale nie chce wypłakać. Płacz trwa i trwa. Wskakuję do domu, łapię przenośny telefon, tak żebym mógł rozmawiać, siedząc na schodach i nie spuszczać go z oka. Dzwonię do Joan. Telepatia czy co? Jeszcze nie zdążyłem otworzyć ust, a Joan przecież nie może być jeszcze pewna, że to ja, a już woła. Co się stało, Jack? Co się dzieje? Nie wiem, co się stało, Joan, ale tato płacze i nie może przestać. Obudził się z płaczem i cały czas płacze. Matko Boska, co ja mogę zrobić? No nie wiem, może byś tu wpadła, ja już wysiadam. O, oczywiście, zaraz będę. John i Mary Ellen powinni lada chwila wrócić, to przypilnują mamy. Dzwoniłeś do doktora Ettridge'a?
Słucham Joan, ale patrzę na tatę. Nie zwraca uwagi ani na mnie, ani na to, co ja robię. No, dobra myśl, Joan, zadzwonię do Etheridge'a. Strasznie mi przykro, że ci zawracam głowę, ale wyraźnie widzę, że nie nadaje się na pielęgniarkę. Dzięki Bogu, że nigdy nie poszedłem pracować do szpitala psychiatrycznego, bo chyba po miesiącu byłbym największym świrusem na oddziale. Pamiętaj, Jack, to jest twój ojciec. Żaden lekarz nie leczy własnej rodziny. Jak dobrze słyszeć jej spokojny, zrównoważony głos. Nie chce mi się nawet odkładać tej słuchawki. Dobra, Joan, zadzwonię do Etheridge'a i czekam na ciebie. Jak przyjedziesz, zrobię może jakieś zakupy albo przepierkę. Nie mam już nawet czystej bielizny ani skarpetek. Przyniosę ci to, co już wyprałam. Jest też trochę twoich rzeczy. Będę około 4:00. W ten sposób uniknę jazdy w godzinach szczytu. Dobra, ale uważaj, nie potrzeba nam kolejnych ofiar. Oddział nagłych wypadków pęka w szwach. Dobra, dobra, ty kwoko. Będę uważać. Śmieję się cicho, jak wspólnik. W takim łagodnym, pełnym zadowolenia śmiechu jest coś kojącego, dobroczynnego, nawet jeżeli wszystko stoi na głowie. Gdybym tak mógł zamknąć ten śmiech w butelce albo go nagrać na taśmie i odtwarzać po korytarzach zakładów psychiatrycznych w 3 miesiące, opustoszałyby one do połowy. Odkładam słuchawkę. Wyciągam wizytówkę Perpetual i kręcę numer do Etheridge'a. Tato siedzi na wprost mnie i ciągle płacze.